Cześć! Zapraszam Was dzisiaj na trening, który sami wybraliście, rozciąganie górnych partii, czyli rozciągniemy sobie głównie plecy, trochę klatkę piersiową i barki oraz ramiona. Zaczniemy sobie właściwie tradycyjnie, bo często tak zaczynamy, od pozycji dziecka, czyli rozstawiamy sobie kolana szeroko, na szerokość maty lub troszeczkę węziej. Trzymamy cały czas pośladki doklejone do pięt. Wyciągamy sobie dłonie do przodu, kładziemy sobie głowę i oddychamy głęboko. Rozluźniamy się maksymalnie. Staramy się nie kłaść łokci na macie. Jeżeli chcecie poczuć mocniejsze rozciąganie, możemy sobie położyć dłonie na czubkach palców i wtedy jeszcze bardziej nam się rozciągają górne plecy. Teraz, żeby rozciągnąć boki, idziemy sobie w prawą stronę. Powinniśmy poczuć delikatne rozciąganie w lewym boku, w lewym ramieniu. Staramy się cały czas, żeby brzuch dotykał obu ud, tak? Czyli nie przesuwamy się całkiem w prawo, tylko zachowujemy kontakt tułowia z lewym i prawym udem. Znowu głęboki wdech i długi wydech. Teraz wracamy sobie do centrum i idziemy sobie do drugiego boku, tak? Czyli teraz na lewą stronę rozciągamy prawy bok i znowu staramy się zachować kontakt prawej strony brzucha z prawym udem. Kładziemy sobie czoło i głęboko oddychamy znowu. Wdech i długi, rozluźniający wydech. Jak najdalej sięgamy dłonią. Za każdym razem staramy się pogłębić przez wyciągnięcie dłoni troszeczkę, nawet o milimetr czy dwa do przodu. I na wydechu wracamy sobie do góry. Teraz wyjdziemy sobie z pozycji klęku podpartego. Kolana bezpośrednio pod biodrami i tutaj, jeżeli chodzi o ustawienie kolan i bioder, to zostajemy cały czas w tym samym. Przesuwamy sobie tylko dłonie do przodu, idziemy klatką coraz niżej. Jeżeli dacie radę dotknąć klatką piersiową do maty w taki sposób, to możecie. Natomiast możemy też zatrzymać się troszeczkę wyżej. I tutaj też nie musimy opierać brody, możemy sobie oprzeć czoło. Żeby rozciągnąć sobie tricepsy, zakładamy sobie dłonie złożone jak do modlitwy za kark.
I z każdym wydechem staramy się przybliżyć klatkę piersiową do maty. Oczywiście tutaj nie musimy dotknąć klatką piersiową do maty, ale staramy się cały czas ją przybliżać. Oddychamy głęboko. Rozluźniamy się maksymalnie. Teraz wyciągamy z powrotem ręce do przodu. Zostajemy jeszcze 2 sekundy w takiej pozycji i wracamy sobie. I teraz znowu z klęku podpartego wyciągamy sobie po łuku prawą dłoń do sufitu, tyle ile możemy, na ile nam pozwala zakres. I kładziemy ją po przeciwnej stronie. Tutaj staramy się położyć całe ramię i cały bark na macie. I albo zostajemy w tej pozycji i tutaj staramy się dokleić jak najbardziej bark, nawet jakbyśmy wykonujemy ruch, jakbyśmy chcieli położyć łopatkę na macie. Albo wyciągamy sobie rękę, kładziemy za plecami. To jest kolejny progres, kolejne utrudnienie. Czyli wtedy nam się jeszcze dodatkowo otwiera delikatnie klatka piersiowa, rozciągają plecy. Albo możemy sobie dla ułatwienia położyć dłoń u góry, a wyprostować nogę, tak? Czyli kładziemy sobie stopę opartą z tyłu. Tutaj oczywiście też możemy zostawić sobie tą dłoń, natomiast wiadomo, że to jest już trochę mniej <laughs> stabilna pozycja i łatwiej stracić równowagę, ale za to na pewno mocniej nam się tutaj wszystko ładnie porozciąga. Staramy się trzymać ucho przy macie, trzymamy rozluźnioną głowę i znowu oddychamy głęboko. Wychodzimy delikatnie z Pozycji powoli. I na drugą stronę, czyli teraz lewa dłoń idzie w górę, wyciągamy się maksymalnie i kładziemy ją po przeciwnej stronie na podłodze, tudzież na macie. I możemy sobie zostać albo w takiej pozycji, można sobie położyć dłonie albo u góry nad głową, albo przełożyć sobie za plecami. No i dodatkowo dla chętnych jest wyciągnięcie, wyprostowanie prawej nogi. Staramy się dokleić ucho do maty i jak najbardziej doklejamy bark, kierujemy łopatkę w kierunku maty. Natomiast drugie ramię, jeżeli macie tutaj dłoń za plecami, tutaj staramy się otworzyć klatkę i skierować bark jak najbardziej do tyłu. Wbrew pozorom to jest bardzo aktywna pozycja. I jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. I wracamy. Teraz idziemy sobie do siadu skrzyżnego. Jeżeli sprawia Wam trudność siad skrzyżny, to można sobie podłożyć poduszkę pod pośladki, tak żeby były kolana jak najniżej, tak żeby nie siedzieć w taki sposób. Zaplatamy sobie dłonie w koszyczek, wyciągamy do góry, wyciągamy się jak najbardziej. Staramy się poczuć, jak nam się wydłuża kręgosłup. I teraz obniżamy sobie delikatnie barki, łapiemy sobie za lewy nadgarstek i wyciągamy się do boku, tak? Czyli mamy skłon w prawą stronę, wyciągamy cały lewy bok. Powinniśmy poczuć, jak nam się rozciąga cała lewa ręka, lewe ramię. Z wydechem wracamy do centrum i teraz łapiemy sobie za prawy nadgarstek. Idziemy sobie w lewą stronę. Jednocześnie staramy się nie odrywać żadnego pośladka od maty, tak? Czyli jak idziemy tutaj w lewą stronę, to prawy pośladek cały czas ma kontakt z matą. I wracamy do centrum. Teraz bierzemy sobie wdech. Z wydechem skręcamy się w prawą stronę, czyli lewa dłoń idzie na prawe kolano, prawa dłoń idzie za pośladki. Patrzymy sobie nad prawym ramieniem do tyłu. Na wdechu wyciągamy sobie czubek głowy do sufitu i z wydechem pogłębiamy skłon, tak? Czyli staramy się jeszcze, nie skłon, tylko skręt, tak? Staramy się jeszcze mocniej skręcić do tyłu.
Wracamy do centrum i tym razem znowu bierzemy sobie wdech i skręcamy się na wydechu w lewą stronę. Czyli prawa dłoń na lewe kolano, patrzymy sobie nad lewym ramieniem. Wdech, wyciągamy się wysoko do sufitu i na wydechu pogłębiamy skręt. I wracamy. Teraz kilka kolejnych ćwiczeń będzie w siadzie na piętach, więc możemy sobie przejść właśnie do siadu na piętach. Tutaj ważne jest, żeby nie pogłębiać lordozy lędźwiowej, tak? Czyli nie robimy czegoś takiego. Podwijamy sobie delikatnie miednicę, lekko napinamy mięśnie brzucha. I tak teraz lewa dłoń idzie na lewą stopę. Wyciągamy sobie prawą rękę w górę do sufitu i wyciągamy się jak najbardziej, tak? Staramy się tutaj jak najmocniej wyciągnąć. Jednocześnie nie przekręcamy głowy w żadną stronę, trzymamy ją prosto. Długi, głęboki wdech i wydech. Opuszczamy. Teraz prawa dłoń idzie na prawą stopę, lewą rękę wyciągamy w górę. Wyciągamy się jak najbardziej. I luz. Teraz zostajemy sobie w siadzie na piętach. Łapiemy sobie prawą rękę w taki sposób. Staramy się złapać bark, jakbyśmy chcieli skórę przesunąć do przodu, tak? Łapiemy sobie tutaj bark i blokujemy łokciem od dołu i teraz patrzymy sobie w przeciwnym kierunku niż nasza dłoń, czyli jak mamy dłoń w prawo, to patrzymy w lewą. Cały czas pogłębiamy ruch, tak jakbyśmy chcieli sobie tą lewą rękę przesunąć w prawą stronę. Powinniśmy poczuć delikatne rozciąganie tutaj mięśnia naramiennego. Tutaj dłoń aktywna, ona sobie nie zwisa, tylko cały czas trzymamy palce wyprostowane aż po czubki. Jednocześnie delikatnie nam się też rozciąga tutaj góra pleców. Teraz od razu sobie rozciągniemy trochę inną część barku, czyli zakładamy sobie lewą dłoń grzbietem o biodro, tak żeby sobie ją zablokować. Łapiemy sobie od tyłu za łokieć, czyli mamy taką trochę dźwignię, tak? Czyli tutaj z tej strony mamy opór i z tej strony mamy opór, także samo to już powoduje, że nam się fajnie rozciąga cała tutaj Wewnętrzna i zewnętrzna część mięśnia naramiennego. Mam nadzieję, że też to czujecie. Nie trzeba właściwie naciskać. Sama ta dźwignia powoduje, że to rozciąganie jest odczuwalne. Trzymamy chwilę. I znowu skupiamy się na oddechu. Przy rozciąganiu oddech jest bardzo pomocny, bo jeżeli czujemy duży dyskomfort przy właśnie rozciąganiu mięśni, to oddychanie może nam pomóc. Jeżeli skupicie się na tym, żeby wyobrażać sobie, że wpuszczacie powietrze w miejsce, które się aktualnie rozciąga, to jest też łatwiej przeżyć. Ostatni wdech i wydech. I zmiana strony. Najpierw sobie łapiemy prawą rękę w podobny sposób jak poprzednio, tak? Czyli tu blokujemy od dołu, łapiemy sobie za zewnętrzną część barku. Staramy się też trzymać barki, tego nie powiedziałam poprzednio, ale trzymamy barki mniej więcej w jednej linii, tak żeby on nie był gdzieś tam dużo wyżej niż ten drugi. Czyli najlepiej robić to w lustrze tak naprawdę, żeby widzieć, że one są na pewno na jednej wysokości. I tutaj patrzymy sobie w prawą stronę, tak, bo lewa dłoń jest prawa dłoń jest skierowana w lewo i znowu aktywnie, aż po czubki palców, dłoń nie zwisa. Może być tak, że jedną stronę odczuwacie bardziej niż drugą i to jest absolutnie normalne, bo tutaj też wszystko zależy od tego, jak jesteśmy rozciągnięci po jednej, po drugiej stronie. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Ok. I teraz znowu zahaczamy sobie grzbiet dłoni o biodro, łapiemy sobie z drugiej strony za łokieć i tylko trzymamy. Można sobie delikatnie pociągnąć, tak jakbyśmy chcieli łokieć przesunąć do przodu, ale tak jak mówię, w większości przypadków nie jest to konieczne, bo już to rozciąganie jest zauważalne.
I ostatni wdech i wydech. Ok. Teraz mamy dwa rodzaje rozciągania tricepsów. Możemy sobie po prostu założyć lewą dłoń na lewą łopatkę. Jeżeli nie dacie rady położyć na łopatce, to robimy tyle, ile możemy. Można sobie tutaj też ewentualnie pomóc paskiem i zrobić coś takiego, że łapiemy z jednej i z drugiej strony za pasek. Ale najprościej jest po prostu położyć sobie dłoń z tyłu na barku lub na łopatce i po prostu tutaj znowu staramy się tak złapać, żeby poczuć, czy nam się tu rozciąga mięsień, tak? Czyli możemy sobie złapać, nawet pociągnąć delikatnie za skórę. Ważne jest, żeby nie wyginać głowy, tak? Czyli głowa zostaje prosto. I to jest pierwszy rodzaj rozciągania. Drugi możemy sobie zrobić, łapiemy za łokieć i puszczamy sobie rękę, tylko wtedy rozciągamy sobie z kolei drugą stronę, tak? I tutaj w zależności od tego, jak jesteście rozciągnięci, też albo w jednej wersji, albo w drugiej wersji poczujecie mocniej triceps, tak? Bo to są niby podobne ćwiczenia, ale troszeczkę inaczej działają i też tutaj <laughs> indywidualna sprawa, czy akurat w tym ćwiczeniu poczujecie mocniejsze rozciąganie, czy w tym drugim. Dobierzcie sobie po prostu wariant, który wolicie na daną chwilę. Tutaj właśnie, jeżeli zdecydujecie się na ten wariant, który robię teraz, to warto też pamiętać, że ta ręka, która jest wyprostowana, powinna po prostu luźno opadać. Tutaj mocno trzymamy dłonią za łokieć i wtedy im bardziej ta ręka luźno opada, tym bardziej się rozciąga triceps po przeciwnej stronie. Triceps, trochę też bark, także bardzo fajne też ćwiczenie. Możemy sobie trochę rozluźnić. I teraz druga strona, tak? Czyli albo sobie zakładamy prawą dłoń na łopatkę i sobie delikatnie ściągamy do dołu łokieć, żeby rozciągnąć mięsień. Tutaj przedramię przysunięte jak najbliżej ucha. Pamiętamy, żeby nie wyginać szyi, nie wyginać głowy. I albo zostajemy sobie w tej pozycji, albo łapiemy sobie za łokieć i puszczamy luźno.
I znowu skupiamy się na oddechu. Długi, spokojny wdech i długi, spokojny wydech. Ok. Teraz jeszcze rozciągniemy sobie troszkę nadgarstki. Idziemy sobie do klęku podpartego. I tutaj w zależności od tego, jeżeli jesteście hipermobilni i wiecie, że macie hipermobilność w nadgarstkach, to też tutaj proponuję uważać na to ćwiczenie. Zaraz pokażę, jak wykonać je bezpiecznie. Jeżeli macie bardzo słabo rozciągnięte nadgarstki, no to tutaj też polecam ostrożność, tak? Czyli robimy tylko w takim zakresie, na ile nam pozwala nasze ciało. Nie ciągniemy na siłę. Jeżeli jesteście w stanie bez problemu ustawić tak dłonie, czyli kierujemy sobie palce w kierunku kolan. Ok, nie? Jeżeli tutaj jest ok, to możecie jak najbardziej wykonać to ćwiczenie. Jeżeli nie dacie rady w taki sposób ustawić, macie zespół cieśni nadgarstka albo ogólnie problemy z nadgarstkami, to wtedy po prostu zróbcie tyle, ile możecie, albo po prostu robimy prostszą wersję, czyli rozciągamy w taki sposób, czyli łapiemy sobie za dłoń i takie zwykłe rozciąganie. Natomiast jeżeli możemy zrobić coś takiego, to układamy dłonie w taki sposób i tylko obniżamy delikatnie biodra. I tutaj, jeżeli jesteście hipermobilni, tak jak ja mam tu dosyć dużą mobilność w nadgarstkach, mogłabym bez problemu zejść sobie nawet tak. Nie polecam tego robić, ponieważ przy hipermobilności robienie ćwiczeń w dużym zakresie ruchu jeszcze pogłębia problem, także wtedy warto się zatrzymać po prostu w miejscu, gdzie czujemy takie bardzo delikatne rozciąganie i po prostu zostać sobie, tak? Czyli nie pogłębiać na siłę. Natomiast tutaj osoby, które nie mają problemu z hipermobilnością, mogą sobie po prostu coraz niżej delikatnie schodzić. Powinniśmy poczuć tutaj, jak nam się rozciąga fajnie nadgarstek i przedramię, tak? Zostajemy sobie jeszcze chwilkę. Staramy się, żeby wszystkie palce były doklejone do maty.
Na koniec jeszcze opieramy sobie grzbiet dłoni o matę i robimy to samo, tylko tutaj już oczywiście dużo mniejszy zakres, tak? Bo to nie jest, to jest jeszcze, wbrew pozorom jest trudniejsze do wykonania niż poprzednie. I tylko tak, żeby dla równowagi, tak, żeby nam się rozciągnęła jedna, druga strona. Bardzo niewielki zakres, tak? Zostawiamy sobie na 2-3 sekundy i rozluźniamy. Teraz przechodzimy sobie do leżenia na plecach i już właściwie czeka nas tylko rozluźnianie. I tak, mamy kołyskę, czyli przybliżamy sobie brodę do kolan i delikatne ruchy w prawo i w lewo. Masujemy sobie odcinek lędźwiowy, odcinek piersiowy kręgosłupa. Teraz możemy sobie położyć głowę i robimy sobie małe kółeczka odcinkiem lędźwiowym. W jedną, w drugą stronę. Wiem, że miało być rozluźnianie górnej części, ale lędźwia na pewno też zasługują, żeby troszeczkę się rozluźnić. I teraz kładziemy sobie jedną nogę, prostujemy albo trzymamy ugiętą. Łapiemy sobie za kolano z zewnętrznej strony, przekładamy na prawo, czyli lewą nogę przekładamy na prawą stronę i patrzymy w przeciwną stronę, tak, za dłonią. I tutaj powinniśmy poczuć rozciąganie w odcinku piersiowym, ale może być tak, że poczujecie delikatne rozciąganie w odcinku lędźwiowym. Jeżeli to jest tylko rozciąganie, a nie ból, to jest ok, bo to jest takie ćwiczenie, w którym najbardziej czujecie to miejsce, które jest najmniej rozciągnięte, tak? Czyli w zależności od tego, gdzie macie większe napięcie, to poczujecie. Najważniejsze jest to, że kolano nie musi dotykać podłogi, wręcz nawet rzadko kiedy będzie, chyba że jesteście super rozciągnięci. Natomiast nie powinna nam się odrywać łopatka, w tym przypadku lewej dłoni, tak? Bo mamy lewą łopatkę położoną na macie i ona nam musi cały czas leżeć, tak? Czyli leży cała dłoń, całe ramię i łopatka na macie. Ostatni wdech i wydech. Wracamy do centrum, przyciągamy sobie kolana do klatki piersiowej i znowu albo sobie prostujemy lewą nogę, albo zostawiamy delikatnie ugiętą. I teraz prawe kolano przekładamy na lewą stronę. Prawą rękę zostawiamy sobie opartą na podłodze, patrzymy za dłonią. I znowu prawa łopatka cały czas oparta, doklejona do maty. Natomiast jak widzicie, prawe kolano nie musi dotykać do podłogi.
W zależności od stopnia rozciągnięcia możecie też poczuć delikatne rozciąganie zewnętrznej strony pośladka. Także tutaj też bardzo fajne ćwiczenie, naprawdę. Kilka partii można sobie rozciągnąć jednocześnie. Ostatni długi wdech, jak najgłębszy i długi, rozluźniający wydech. Przyciągamy sobie znowu kolana do klatki piersiowej i możemy się rozluźnić. Dziękuję Wam za wspólne rozciąganie. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że czujecie się lepiej, no i że będziecie też do tego treningu jak najczęściej wracać. Nie zapomnijcie zasubskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Dajcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnych treningach. Cześć!